Cześć, tu Emil Lipski. Dziś porozmawiamy sobie o tym, jak przede wszystkim waszym, no i trochę moim zdaniem wygląda obecnie polski YouTube. Wróciłem po tygodniowym urlopie do Warszawy, a więc myślę, że to jest dobry już moment, żeby nagrać znowu coś takiego, co było ostatnio, tylko w innej troszeczkę tonacji, bo teraz nie będziemy opowiadać całej sprawy, jak miało to miejsce przy wyciekach faktur. Tam było z Bagatela chyba z 10 tysięcy osób to zobaczyło ten film, wyświetliło, więc no teraz widać było, że mm, osoby, które nie subskrybują kanału, wyświetliły ten film, więc jeżeli jeszcze nie subskrybują, subskrybujesz, oglądasz ten, to wideo, no to oczywiście zachęcam do pozostania, bo takich materiałów no, będzie więcej. No więc ym, mamy tą sytuację na polskim YouTube teraz taką, że ja obecnie przyznawam się szczerze, że polskiego YouTuba praktycznie nie oglądam od bardzo, bardzo długiego czasu. Jeżeli chodzi o to oglądam to mam na myśli, że jak najbardziej odtwarzam polską muzykę, niektóre konkretne filmy na konkretny temat, ale nie mam czegoś takiego jak kiedyś, może to wynika z mniejszej ilości czasu, ale myślę, że nie do końca, że oglądam na przykład danych twórców i sprawdzam regularnie ich treści. Myślę, że tutaj będzie warto, Toczyć dwie sprawy. Ja nie mam zamiaru teraz opowiadać o tych e, rzeczach, czyli tam drama, jakiś frizz, kinga, jego była dziewczyna i tak dalej, bo tego jest dużo w sieci i to, to, to nie o to chodzi. E, ale chcę Wam zaznaczyć taką jedną rzecz i spytać Was, i zachęcić właśnie tej dyskusji w komentarzach. Oczywiście, jak zawsze, odpowiem na każdy z komentarzy. Czy nie sądzicie, że to wszystko przez to, że to są ogromne pieniądze, zaczyna i przestaje być miejscem, w którym tak jak ja jest koleś, który ma teraz telefon, mikrofon, nawet nie wziąłem specjalnie kamery i sobie coś tam pogada kilka minut i, i, i stworzy materiał, bo po prostu lubi i robi to, prawda? Są ogromne budżety, w setkach tysięcy złotych niektóre zarobki wynoszą, i to bardzo dobrze, że wynoszą te zarobki, ale ja mam wrażenie, że te większość tych kart na czasie i tych topowych materiałów jest stworzona już jako prawdziwe Produkcję. I tak faktycznie jest, bo tam pracują dźwiękowcy, no i, i wszyscy wszyscy osoby, które są profesjonalnego tego świadka, nie ma tego elementu naturalności. I zmierzam do tego, że te materiały, no dla mnie, jak ja to oglądam, widać, że są typową reżyserką, typową, e, typowe lecenie ze scenariusza, i nie ma tam zakształtej inności, który YouTube zaczął właśnie to, że młodzi ludzie go oglądali, jak było to parę lat temu. Więc YouTube chciał uciec od telewizji, a według mnie teraz staje się czymś zupełnie podobnym. Co. Więc YouTube chciał jak najbardziej odróżnić się od telewizji. A według mnie stwarza się teraz taki wizerunek tego profesjonalizmu. To też dobrze, ale widać, że te materiały nie są zrobione z polotem, że ktoś chce zrobić materiał, tylko to już jest często mm, wymyślony scenariusz nawet nie przez samego twórcę, tylko przez osobę, która siedzi i pisze po prostu, no, tak naprawdę jest reżyserem całego tego spektaklu. Tego dałem tu przykład Frieza i King, bo wiadomo, że to jest topowy twórca i tak dalej, i tak dalej. Ale. Mm, też chcę teraz wam powiedzieć o tym, co mi się wyświetliło, co mi już algorytm zasugerował, pomimo, że nigdy nie oglądałem jakichś takich treści, to jednak e, przez to, że ktoś zobaczy na przykład jakiegoś shota z moich subskrybentów, albo nawet ja sam wpadnę na niego, już algorytm takie treści proponuje. No i widzicie, teraz takie, taka, taka, taki film nawet dostałem, gdzie mm, po takim długim czasie jakaś osoba wyjaśnia, gdzie jest podłożone nawet zdanie i wiadomości z Kingo, było dziewczyną, jeżeli dobrze pamiętam Freezer. I to jest tak topowy temat, że to wchodzi na kartę na czasie. Czy takie rzeczy powinny wchodzić na kartę na czasie? No tu Was zaskoczę. Wydaje mi się, że tak. Bo zawsze osoby, które były. W uszczyku, piku, uszczyku, szczytu swojej popularności wzbudzały zainteresowanie wśród y, innych nawet odbiorców, więc no to jest taki mechanizm jak w show biznesie. Dlatego Kuba Wojewódzki zaprasza niektóre osoby, no bo wszyscy ludzie chcą to oglądać łącznie ze mną. Druga strona medalu, bo ja teraz sobie chyba słuchajcie, zrobię jakieś w bardziej sensownej formie, ale takie tygodniowe podsumowania na YouTube, bo nigdy tego nie robiłem, a to jest mega ciekawe jak ta, ta platforma się zmienia, naprawdę. Jest drama Nitrozyniak, Taka z kamerzystą. Ja słuchajcie, bardzo mocno odcinałem się od ym, tego całego środowiska, w sensie. Starałem się omijać, nawet jak mi się to wyświetlało To nie byłem za bardzo zainteresowany, bo wiedziałem, że mm, Myślałem, że mechanizmy się na YouTubie Już za wiele nie, zmieniały, nie zmieniły, A teraz się zmieniły bardzo Bo otóż słuchajcie, dochodzi do sytuacji W której ja rozumiem, że dramy są mm, e, Sam byłem młody i głupi I takie rzeczy jak najbardziej Znajdują swoje miejsce na YouTubie To jest rzecz normalna, że ludzie coś tam mają sobie do powiedzenia Ale w przypadku Kiedy ja nawet mając te nie wiem 17 lat potrafiłem powiedzieć po jednym Po jednej wypowiedzi 100 Koniec. Nie ciągle tego dalej, bo nie robię tego pod pieniądze czy wyświetlenia. Bolało mnie coś, powiedziałem coś. To o tak tyle jeden donate spowodował, że nitrozyniak i kamerzysta odpowiadają sobie teraz codziennie, praktycznie. Chyba będzie to trwało w nieskończoność. Czyli jest materiał, że. Jedna osoba na live'ie Nitro ogląda kamerzystę, który ogląda wypowiedź Nitra. Wiecie o co chodzi? Że macie kamerkę w kamerce i kamerce i dochodzi do naprawdę do, do absurdalnych sytuacji. Napiszcie mi to, wy oglądacie na YouTubie i jakie jest wasze zdanie na temat obecnego polskiego YouTube'a. Dzięki, cześć, miłego dnia.